Patrz, policz sobie, wiesz? I na każdy paszport mam 800 plus.
No czemu tak bardzo nie lubicie Ukraińców? O co wam chodzi? Co tak bardzo wam się nie podoba? Przyszedł czas na to, że i Polacy zaczęli być zmęczeni tematem Ukraińców w Polsce. Bo szczerze, ile można? Bo ja już chyba też mam dość, męczy mnie ten temat i to, jak prowokują nas Ukraińcy. Nie można spokojnie piwa wypić i włączyć sobie cokolwiek, bo wyskakuje ci jakaś roszczeniowa Ukrainka, która to chwali się, jak bardzo wykorzystuje pieniądze, które pochodzą z naszych podatków. Wyśmienicie, jestem bardzo z tego faktu zadowolony. Myślę, że u was na pewno jest tak samo. Dzisiaj sobie pogadamy o tym, co Ukraińcy wyprawiają w internecie. Jesteście na kanale Kto Wygrał, więc koniecznie zostawcie lajka i suba, inaczej zostanę waszym ojczymem, a tego byście nie chcieli. W każdym razie, jak już zostawiliście, to lecimy z tematem. Jak już wam mówiłem wcześniej, dzisiaj może nie być już tak miło, jak było wcześniej. Już piwo zostało rozlane i moja cierpliwość się w tym momencie zakończyła, a wierzcie mi bądź nie, ale bardzo się starałem. A o co mi w zasadzie dokładnie chodzi, sami zobaczcie.
Wszystko za nasze. Za co za wasze? Za jakie wasze? Tobie chodzi o 800 plus? No. Na każdy paszport. Patrz, ile mam. Patrz, patrz, policz sobie, wiesz? I na każdy paszport mam 800 plus. Na każdy paszport. Policzył? Dobre. Miłego dzionka. A teraz myśl sobie.
Naprawdę na język ciśnie mi się wiele słów, ale z racji tego, że ja jestem miły, a to jeszcze jest kobieta, wyjątkowo się powstrzymam. Ale pozwalam wam, żeby wasza wyobraźnia tutaj popracowała i sami pouzupełniajcie sobie parę słów. Zgoda została wydana. Ale wracając do naszej ukraińskiej, można by powiedzieć prawie już milionerki. I teraz pojawia się pytanie, czy rzeczywiście wyłudza pieniądze na te paszporty, czy po prostu ma aż 7 dzieci i z racji ich posiadania otrzymuje 800+. Tego się teraz niestety nie dowiemy, chociaż można by zrobić małą inwigilację i sprawdzić, gdzie jest wszystkich 7 dzieci, bo jak na razie to ja widzę ich paszporty, a tak naprawdę to mogą siedzieć sobie na imprezie w Kijowie, gdzie imprezy wyglądają tak. Zmartwieni skaczą i bawią się, piwem ocierają łzy i żałują, że nie mogą walczyć za swoją ojczyznę. Ja to dzisiaj muszę się naprawdę powstrzymywać od wielu komentarzy, bo by mnie chyba usunęli za wszystkie, które chciałbym powiedzieć. Kolejna kwestia w tym temacie jest taka, że Ukraińcy dostali przyzwolenie na to, Żeby nagrywać takie filmiki i prowokować w nich innych ludzi, bo należy dodać, że takich filmików jest dużo więcej. Już nawet nie chodzi o to, czy oni wszyscy kłamią, czy nie. Chodzi o sam fakt tej chorej i nienormalnej prowokacji, która jest dzień w dzień publikowana w mediach społecznościowych. I może ja bym chciał czuć jakąś litość, o ile w ogóle jeszcze na nich jakaś została. Bo szczerze ja to się chyba bardziej lituję nad tym, że Menelowi brakuje 2 złotych do piwa, niż nad Ukrainką, która na 7 paszportów pobiera 800+. Ale wracając do tego, co chciałem powiedzieć, jeśli Polak nagrałby jakieś nagranie, w którym negatywnie wypowiada się na temat Ukraińców, czy chociażby sytuacji na Ukrainie, od razu posądzono by go o to, że jest ruskim trolem, rosyjskim agentem, czy może ksenofobem. Niektórzy Ukraińcy to nawet nazywają Polaków rasistami, ale jak widać coś słabo tam z edukacją i nie znają znaczenia słowa rasizm i używanie tego przez nich w tym kontekście jest po prostu zabawne. Sami siebie kompromitują, bardziej niż ja najebany pod Biedronką. Jakby tego było mało, to odpalił się nam jeszcze ukraiński ambasador Wasyl Bodnar, pozwolił sobie na zuchwałą wypowiedź w polskich mediach.
Pan oczywiście, panie ambasadorze, wie, że Polacy nie chcą wysłania wojsk polskich, żołnierzy polskich na Ukrainę. Jakby pan przekonał? Czy w ogóle nie trzeba przekonywać, logistyka starczy?
Nie, rozumiemy to, bo ponieważ są wybory, ponieważ jest opinia publiczna, ale popatrzcie na tę sytuację z innej strony. Wojska francuskie wejdą do Dnipra czy do Lwowa, pozostają tam rozlokowani i później za nim pójdzie biznes i zacznie się udział w odbudowie Ukrainy. A gdzie będzie polski biznes?
Ale
To teraz Ukraińcy nam stawiają warunki i jeśli Polska nie wyśle swoich wojsk na Ukrainę, nie będzie miała udziału w odbudowie kraju po wojnie. Rzeczywiście, ale wymyślił. Rozumiem, że fakt, iż przyjęliśmy prawie 2 miliony Ukraińców do naszego państwa, nie ma żadnego znaczenia, a to, że przyjeżdżając tutaj dostali w zasadzie wszystko za darmo, też już jest jakąś fikcją i o to właśnie chodzi w relacjach polsko-ukraińskich. Ci wszyscy wielcy i mądrzy politycy, którzy głoszą takie słowa gdzie popadnie, nie rozumieją konsekwencji. Nic dziwnego, że wywołuje to negatywne zachowania czy opinie wśród Polaków, jak jeszcze 3 lata temu staliśmy wszyscy na rzęsach, żeby przypadkiem żadna Ukrainka nie powiedziała nam, że jej pościel jest za cienka albo że ma za mało jedzenia. Całą sytuację podsumował dobrze polityk Konfederacji Paweł Usiądek, który napisał tak: wiecie, bo tak mało zrobiliśmy, więc widocznie bohaterscy bracia z Francji i Niemiec lepiej się odnajdą przy kontraktach po wojnie. I wiecie co? Ma rację chłopak. Polejcie mu za to ode mnie. Bo co, Niemcy będą mieli lepiej, bo wysłali parę hełmów na Ukrainę i teraz to jest odbierane jako heroiczny czyn pomocy. W takim razie czapki z głów. Każdy w tym się bardzo popisał. W Polsce panuje duża opozycja wobec wysyłania wojsk, co potwierdzają badania opinii publicznej. Nawet nasz rudy niemiecki agent Donald Tusk powiedział, że nie będzie polskiej misji wojskowej w Ukrainie. W zasadzie teraz większość kandydatów na urząd prezydenta Polski Jest przeciwna wysyłaniu wojsk na Ukrainę czy popierania tak obszernej pomocy dla Ukraińców w kontekście pobierania przez nich pieniędzy w Polsce. Warto też zaznaczyć, że było to do przewidzenia, że prędzej czy później wszyscy zmęczą się tak obszerną pomocą dla Ukrainy. Takie negatywne stosunki są w większości winą polityków polskich, jak i ukraińskich. Stawianie Ukraińców na pierwszym miejscu, uczenie Ukraińców, że im się wszystko należy, nigdy nie było dobre i teraz wychodzi to na światło dzienne. W sieci pojawia się wiele prowokacji, bo zapewne Ukraińcy też są zmęczeni tym, że czego nie dodadzą do internetu, to pierwsze komentarze są o tym, że mają spadać na Ukrainę. Ale wracając do polityków, to w sumie nic dziwnego, że to oni są grupą, która najchętniej chce pomagać Ukraińcom, bo może jest to spowodowane przez popularną już aferę podkarpacką, która dotyczy działalności dwóch braci z Ukrainy, Aleksieja i Jewgenija R., którzy od lat 90. prowadzili agencje towarzyskie w Podkarpaciu. Zajmowali się także handlem kobietami. Według prokuratury agencje były chronione przez Centralne Biuro Śledcze, a ich działalność miała powiązania z wpływowymi osobami, w tym byłym marszałkiem Sejmu Markiem Kuchcińskim. W sprawę zamieszani są także tajemnicze nagrania, które miały zostać skradzione z biura Kuchcińskiego. Bracia zostali skazani dwukrotnie za sutenerstwo, ale dostali niespodziewanie niskie wyroki. Nagrania z ich agencji wciąż nie zostały odnalezione. Kto wie, może się w końcu doczekamy tych słynnych nagrań. Nawet nie mówicie, żebyście sobie nie popatrzyli na to widowisko. Ja nie ukrywam, chętnie rzuciłbym okiem, jak tam umiejętności naszych polityków w tym aspekcie. A co wy o tym myślicie? Jesteście za tym, żeby tak obszernie pomagać Ukraińcom? A może według was polskie wojska powinny znaleźć się na Ukrainie? Może wtedy zobaczą, że jednak im pomagamy, a nie tylko Francja czy Niemcy. A jak już to zrobicie, to koniecznie zostawcie lajka i suba, inaczej ja zdecyduję za was. Byliście na kanale Kto Wygrał. Ja już spadam, ponieważ odkopałem sobie starą recepturę na podpiwek, więc zamierzam z niej skorzystać. Trzymajcie się i widzimy się niedługo.